Cześć, siemanko, z tej strony Rudy Byczek. Wczoraj miałem kozak bitwę, yy, czyli nie wczoraj, dzisiaj, piątego siódmego miałem kozak bitewkę na sto czternaście S P dwa. Yy, pobiłem rekord życiowy w Plutonie z Mariuszkiem i Januszem, także pozdrawiam ich serdecznie. Zagraliśmy se murowankę. Obecnie coś tam staram się zmarkować tego czołgusia. Jest to Tedek z tak zwanym chuchnięciem, ale ja, ja bardzo lubię. Ja bardzo lubię te deki. Ogólnie lubię czołgi, które mocno biją, nie? No. Także co? Murowanka. Trzy lajty, jedna arta. Skąd skomunikowałem się z Mariuszem, że yy, Mariusz dał info, żeby przestrzelić mu środek, że spróbuję skontrować. No to wydawało mi się właśnie, mówiłem Mariuszowi, że z tej pozycji powinienem y, dać pestunię Bożą. <laughs> Tu kolega w lajcie dostał spota <laughs> i zajął pasywa na spocie, nie? Tylko no nie miałem akurat na niego przestrzału. Sheridan jechał. Mogłem zaryzykować tą pestkę, ale chyba późno wycelowane było, nie? No i kolega stoi sobie na pasywie, Mariusz <laughs> rozmawia ze mną, że na spocie zajął se kolega krzaczek. Tak nie robimy, tak nie robimy. Batchat dostał spota. Troszkę go rozerwało. No, w tej bitwie także nastrzelaliśmy dużo. Jest to y, mój osobisty rekord y, pobity od niedawna, bo teraz akurat mam jakiś taki okres dwóch miesięcy, że biję rekord za rekordem w uszkodzeniach damage'u. Tutaj bardzo ładna pestka. Czasem w tym czołgu to uwielbiam, nie? Że nie... Wystarczy czasami tylko przejechać celownikiem, po prostu myszką i siada snapik, nie?
Wypchnęliśmy trochę Mariuszowi ten las. To ja tutaj już tam nie wspierałem tam zbytnio Mariusza, tylko tutaj szukałem na coś przestrzał. Przy tym strzale szkoda, że był A P C R, nie? Bo się śliznął. Pocisk się śliznął. Jakbym miał A P K, to bym normalnie przebił, nie? I mógłbym mieć bardzo solidny wynik. I tak wynik bardzo dobry. Tu już, tu już miałem apeki, bo po tym strzale jak mi się śliznął ten pocisk na Conquerorze, to miałem załadowane apeki, nie? Bo wiedziałem, że właśnie będę może mógł w niego dawać. No i co? Flanka nam pada, dużo czołgów jedzie, bo właśnie... Tu też, żebym miał A P C R-a, a miałem A P K, to bym nie przebił prawdopodobnie tej, tej, tego pocisku, nie? I Mariusz rzucił Mikola w tym momencie. Darek, uciekaj, co ty robisz? A ja miałem kurwa w głowie, że najebie ich wszystkich sam po kolei, nie? No, to zrobiłbym może z dwa, trzy strzały, nie? No ale co, rotujemy? I tutaj powiedziałem Mariuszowi, e Mariusz, a chyba jednak nie ucieknę, nie? <clears throat> Ale Mariusz mówi uciekaj, chociaż kurwa nawet na, na ogryzku jak będziesz, to ich nastrzelasz, nie? No, udało się uciec. Wynik sześć siedem, sześć tysięcy sześćset, siedem dwieście straty H P, osiem sześć. No i ja już tu mówię, teraz wam, teraz was to strzelam, nie? Tylko pojedynczo poproszę, żeby ktoś dwa razy nie dostał. Pierwsza pestunia. Tu mnie coś spotnęło i to chyba spotnęła mnie ta P Z ka, bo było mniej niż trzysta osiemdziesiąt metrów, tak mi się wydaje. I też byłem w szoku, że mnie spotnął, no ale tak, byłem na otwartym, to po zasięgu mógł mnie, nie? Tutaj druga pestunia, cztery dwieście na liczniku. Odrabiamy H P. Cyk. cztery dziewięćset. pięć pięćset. No i co? Strzelanie jak do kaczek, nie? Koszulka zobowiązuje. Trzeba bić rekordy, nie? Tu nawet nie ryzykowałem, bo to, to nawet by nie weszło, nie? A P C R-ki to... O, tutaj Jagódka podjeżdża. Psztynk! sześć dziewięćset.
Tutaj Mariusz dał kola, żebym strze- żebyśmy strzelali w las, nie? Z Januszem. Też fart, że weszło, bo ten I S czwarty to A P C R lubi odbijać. Też fajnie poleciało. Mógł się odbić pocisk. osiem sto. I kolega w Minotauro jedzie. A P C R. Apek by wszedł. Cały czas strzelam za podwójnymi krzakami, żeby nie dostać spota od niego, nie? No i tutaj Mariusz mi powiedział, jak polosuję, to go zabiję. I akurat polosowało. Bardzo dobrego kola rzucił Mariusz. Co dobry kol, to dobry kol, nie? Żeby zrotować z tamtej pozycji. dziewięć czterysta na liczniku. Bo ja bym tam został, nie? W tych kwadratach C trzy. Ja bym tam został, nie? Bo ja miałem w głowie, że ich sam tam nastrzelam, nie? No, tak jak z Mariuszem gadaliśmy po bitewce, to mówił, że zrobiłbym z dwie, trzy, cztery pestki maksymalnie i, i to by było na tyle, nie? Dosyć często tak mamy właśnie, że z Mariuszem, jak gramy Pluton trzyosobowy jakiś i jak zostajemy sami, to bardzo często wygrywamy gierki, nie? No czasami wiadomo, nie da się nic zrobić, bo padną dwie strony i jedna drugą domyka, bo też mieliśmy właśnie nad ranem takie bitewki, że dwie strony nam padały i ta jedna nie wyjeżdżała, tylko dojeżdżała do pewnego momentu, to chyba była rzeka Perłowa i stali i czekali, aż druga strona nas domknie, bo jakby ta strona wyjechała i to byśmy ich rozstrzelali, ale po prostu oni dojechali, się zatrzymali, na pozycję segrali i my no nie, nie było nic w stanie zrobić, nie? To się robi tylko wtedy exit damage i dziękuję. dziewięć siedemset. Tu Mariusza wywaliło z gierki. Mówiłem do Janusza, że jadę. Właśnie ta Jagoda dostała spota, jak uciekała, że, że jedziemy, jadę domykać sobie tą stronę, nie?
No trochę przyspieszymy, bo to wędrówa. Po Jagodę. Też Jagoda dostała chwilę spota i mówiłem Mariuszowi, że w środku powinien ją spotkać, nie? Ale chłop tak szybko przejechał, że on już tam był. O, tam właśnie był, nie? <laughs> To też takie zdziwko. No i co? Tutaj się komunikujemy, rozmawiamy, co by zrobić, skąd. Ja mówiłem, że może przy czerwonej. Mariusz mówi, żebym dojechał do niego, spróbował. To jest to właśnie, komunikacja podczas, y, podczas Plutonu, nie? Co później się przekłada bardzo na, dużo na gry klanowe, nie? Jakby rzecz to mówiąc, spod Mariusza skrzydeł jestem, nie? Pozdrawiam Mariuszka cieplutko. No i dobra. Januszek też gdzieś tam wędruje po lesie. I tu mamy plan, ja, ja właśnie myślałem, Mariusz mówił, że E cztery może być na wodzie. Ja mówię, że kurde, ale tą Jagodą tak pojechał tu, to może we dwójkę się trzymają, a chociaż to są randomy, nie? No i Mariusz mówi, dobra, to nie sprawdzam wody, jedziemy zobaczyć to. I jednak wyszło na to, że Jagódkę pierwszą zabijemy. No, E cztery jest w wodzie, bo Mariusz se, se całą tą linię jeden rozciągnął. Czekam, żeby pewny strzał, cyk, dziesięć czterysta. dziesięć siedemset. No to już wiedzieliśmy, że ta E cztery jest w wodzie, nie? Mariusz lightem świeci właśnie, teraz Bunia zaświecił E cztery. Tu już liczyłem sobie tysiąc trzysta siedemdziesiąt, ja mam dziesięć siedemset, to będzie dwanaście tysięcy. Koledzy oczywiście z Plutonu chcieli pomóc jak najbardziej. Tu co robię? Odbijam się. Co mam? A P C? Ale chyba też źle pocelowałem. Wydaje mi się, że źle pocelowałem, nie? No ale ręce też już trochę się trzęsą przy takim wyniku, nie? No, tu Bunia daje raz.
Tu daje mi czwóra jedenaście trzysta czterdzieści osiem. Tutaj daje Bunia. Tutaj daje Mariusz. jedenaście tysięcy trzysta czterdzieści osiem. osiem pojazdów zabiliśmy z piętnastu. To ponad połowa, nie? Jak dobrze liczę, sześćdziesiąt procent by było, nie? No, także tak bitewka się prezentuje, prezentowała. Mam nadzieję, że wam się podobało. Tutaj jeszcze wam pokażę wynik końcowy tej bitwy. Medali nie ma zbytnio. No, high caliber, tu proszę bardzo. Plutonowy też strzelał. Mariuszek po spocie osiem koła. To no ładnie. Chociaż mieliśmy bitwę z dwie poprzednie albo trzy poprzednie bitwy, jak graliśmy sobie ten Plutonik, że Mariuszek zrobił piętnaście tysięcy spota, nie? siedemnaście kombinowanego jakoś tak, no. Więc wydaje mi się, że fajna bitewka, nie? No wiadomo, goldem troszkę strzelane, to i na minusik. Także co, dzięki za obejrzenie. Zostawcie kurczę łapkę, komentarz, suba nawet trzaśnijcie. Pozdrawiam cieplutko, trzymajcie się, papatki.